Witam wszystkich dzisiaj o tym, czy dokarmiać ptaki w czasie zimy. Oczywiście zdania są jak zawsze podzielone. Niektórzy uważają, że ptaki jakoś od milionów lat świetnie sobie radziły w czasie zimy, że nikt ich nie musiał dokarmiać, przeżywały i było to w ogóle niepotrzebne. Inni uważają natomiast, że człowiek tak mocno zmienił ten świat otaczający te ptaki, tak mocno wpływa na ich środowisko naturalne, że te zmiany doprowadziły do tego, że po prostu te ptaki nie są w stanie znaleźć sobie wystarczającej ilości pokarmu albo tego pokarmu, który akurat spożywają. Oczywiście jest też grupa ludzi, która jest, można powiedzieć, pośrodku, którzy uważają, że można dokarmiać ptaki, ale wtedy, kiedy te warunki panujące są bardzo, bardzo ciężkie. Oczywiście ja tu nie odpowiem takim prostym stwierdzeniem, że ci się mylą, ci się nie mylą. Wpływ człowieka na to, jak się zmieniło środowisko naturalne, jest niepodważalny. Na to, w jaki sposób te ptaki zdobywają pożywienie również, więc dokarmiajmy ptaki, ale pod pewnymi warunkami. Najważniejszy z nich jest taki, że nie róbmy tego, zanim nie spadnie śnieg. Ponieważ ptaki, kiedy ten śnieg nie ma go po prostu, mają o wiele łatwiej zdobyć to pożywienie i może nie jest to jakoś bardzo proste, ale jednak ta szansa na znalezienie tego pożywienia jest o wiele, wiele większa niż kiedy zostaje to wszystko przykryte śniegiem. Kolejna rzecz dotyczy tego, że zacznijmy dokarmiać te ptaki, nawet kiedy nie ma śniegu, ale panują silne mrozy. Oczywiście śnieg, mróz najczęściej są połączone, ale zdarza się tak, że tego śniegu jest naprawdę prawie tyle co nic, ale panują silne mrozy. Wówczas również, żeby po prostu te ptaki miały łatwiej przeżyć te warunki, dokarmiajmy te ptaki i musimy też pamiętać o tym, że te ciężkie warunki, duży mróz to potężne zagrożenie dla życia i zdrowia ptaków, a takie dokarmianie jest czymś bardzo fajnym. Ale, jak zawsze jest ale, to dokarmianie musi być według pewnych reguł. Pożywienie musi być odpowiednie, musi być świeże, musi być, można powiedzieć, dostosowane do niektórych gatunków ptaków, bo jedne jedzą to, drugie jedzą zupełnie coś innego. Ten pokarm nie może być z przyprawami, nie może być solony, musi być, tak jak wspomniałem, świeży, nie może być zepsuty. Miejsce, gdzie dokarmiamy te ptaki, ten karmnik, musi być bezpieczny dla ptaków. Czyli żeby po prostu mogły w łatwy sposób uciec, żeby nie były tam narażone w większym stopniu na atak kota, czy też drapieżnych ptaków. Bardzo ważna jest też regularność.
Ponieważ kiedy już zaczynamy dokarmiać te ptaki, kiedy te warunki panujące na zewnątrz są takie, że mówią nam po prostu, że powinniśmy to robić dalej, bądźmy regularni, kontynuujmy to dokarmianie. Jeśli chcesz byle czym karmić te ptaki albo robić to okazjonalnie, no to po prostu się za to nie rób, nie rób tego, ponieważ więcej zaszkodzisz niż przyniesiesz dobrego. Kolejną rzeczą jest czyszczenie karmnika. Oczywiście musimy zawsze pamiętać, że ptaki też przenoszą choroby pomiędzy sobą, <laughs> nawet na nas, dlatego to czyszczenie oczywiście w rękawiczkach, w odpowiednich warunkach i ten karmnik musi być czysty. To nie chodzi tylko o to, że one będą przenosić choroby, ale może być też zanieczyszczone jedzenie i cała masa innych niefajnych rzeczy. My też nie jemy w takich niefajnych warunkach, można to tak określić. Więc tak podsumowując, można śmiało powiedzieć, że dokarmiajmy ptaki, ale w odpowiednich warunkach, kiedy tego potrzebują oraz w odpowiedni sposób, żeby im po prostu nie zaszkodzić. Tutaj legendarnym przykładem jest dokarmianie kaczek chlebem, który nie za dobrze na nie wpływa, no można wręcz powiedzieć, że źle na nie wpływa. I w przypadku tych kaczek, czy to jakieś warzywa, czy to kasza, tym podobne rzeczy, jest materiał na kanale, czym dokarmiać dzikie kaczki. Zapraszam na niego, żebyśmy to robili w ten sposób, żeby one były zdrowe i żeby nie uzależnić ich od nas. Kiedy są w stanie zdobyć sobie pożywienie, niech to robią same, a nie patrzą na człowieka. Dziękuję za uwagę, zasubskrybuj, oceń, skomentuj, naciśnij dzwoneczek. Zapraszam też na materiał, jak karmić ptaki w czasie zimy. Tam troszkę więcej o rodzajach pokarmów dla pewnych grup ptaków. Wrzuć na swoje media społecznościowe, opublikuj, poleć, tak żeby ten kanał mógł się rozwijać. Do usłyszenia ponownie.